Cześć! Dzisiaj testuję flagowego smartwatcha od firmy KUMI, dostępnego na AliExpress. Jest to KUMI U pięć Pro. Zegarek ma wbudowany system G P S o podwójnej częstotliwości i czata G P T. Jeśli jesteście ciekawi, jakie oferuje funkcje, koniecznie obejrzyjcie ten film. A jeśli recenzja Wam się spodoba, zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. To dla mnie świetna motywacja do tworzenia kolejnych testów. W opisie znajdziecie link do produktu oraz kody rabatowe do wykorzystania przy ewentualnych zakupach. Najpierw sprawdźmy, co znajduje się w pudełku, które prezentuje się całkiem przyzwoicie. W środku mamy dwie dodatkowe folie ochronne na ekran, smartwatch z silikonowym paskiem, miękki, przyjazny dla skóry, łatwy w czyszczeniu i sprawiający wrażenie wytrzymałego. Pasek jest też łatwy do wymiany, jeśli zechcecie go zmienić. Magnetyczną podstawkę do ładowania, wystarczy podłączyć ją do tradycyjnej ładowarki od telefonu i położyć na niej zegarek. Oraz instrukcję obsługi w języku angielskim. Jeśli chodzi o wygląd i materiały, pierwsza klasa. Koperta wykonana jest z połączenia stopu cynku, nylonu i włókna szklanego, co sprawia, że zegarek jest solidny, a jednocześnie niezbyt ciężki. Jego waga to osiemdziesiąt siedem gramów. Średnica natomiast to około pięćdziesiąt dwa milimetry. Ekran to AMOLED o rozdzielczości czterysta sześćdziesiąt sześć na czterysta sześćdziesiąt sześć pikseli i średnicy trzydziestu pięciu milimetrów. Chroniony jest szkłem Corning Gorilla Glass, czyli najnowszą odsłoną szkła ochronnego. Zapewnia to doskonałą ochronę przed zarysowaniami, a jeśli dodatkowo założymy folię ochronną z zestawu, możemy być spokojni. Wyświetlacz oferuje bogate kolory i świetną czytelność. Pomimo solidnej budowy zegarek nie sprawia wrażenia zbyt dużego i dobrze prezentuje się na nadgarstku. Smartwatch ma trzy przyciski, w tym jedno pokrętło. Górny przycisk, krótkie jego naciśnięcie włącza lub wyłącza ekran, a dłuższe pozwala na reset, wyłączenie urządzenia lub wykonanie połączenia alarmowego. Dolnemu przyciskowi możemy przypisać dowolną funkcję zegarka, której najczęściej używamy. Środkowy przycisk jednocześnie pełni funkcję pokrętła do nawigacji po menu. Oczywiście obsługa jest także możliwa poprzez w pełni dotykowy ekran.
Po wyjęciu zegarka z opakowania i jego pierwszym uruchomieniu na ekranie pojawi się kod Q R. Musimy go zeskanować, aby pobrać dedykowaną aplikację. Jest ona niezbędna do pełnego wykorzystania możliwości smartwatcha. Instalacja jest bardzo prosta. Po zeskanowaniu kodu zostajemy przeniesieni do strony pobierania aplikacji, gdzie możemy wybrać źródło instalacji. Po jej pobraniu i zainstalowaniu wystarczy szybko utworzyć konto. Wpisujemy swój adres e-mail, na który otrzymamy kod weryfikacyjny. Po jego wpisaniu proces rejestracji i konfiguracji jest zakończony. Po poprawnym powiązaniu zegarka z aplikacją poprzez Bluetooth pierwszą czynnością, jaką powinniśmy wykonać, jest instalacja najnowszej aktualizacji oprogramowania. Proces ten może chwilę potrwać, dlatego nie wyłączajmy telefonu ani zegarka w trakcie instalacji. Po zakończeniu aktualizacji smartwatch jest gotowy do użytku, a my możemy w pełni korzystać z wszystkich jego funkcji. Aplikacja jest dość prosta w obsłudze, a odnajdywanie potrzebnych informacji nie sprawia większych problemów. Pierwsze okno aplikacji zawiera informacje o aktywności fizycznej oraz o pomiarach zdrowia, które mogą być przeprowadzane automatycznie. Wszystkie wyniki możemy śledzić w podziale na dzień, tydzień i miesiąc. Całe to okno jest edytowalne, więc możemy dostosować wyświetlanie informacji według własnych preferencji. Kolejne okno aplikacji służy do zarządzania trybami sportowymi, których w tym modelu jest aż sto siedemdziesiąt. Wśród dostępnych trybów znalazło się również pływanie. W tej sekcji możemy także przejrzeć dziennik treningowy, który zapisuje historię naszych aktywności. Następna zakładka to wszystkie funkcje zegarka. To tutaj możemy zmieniać tarczę zegarka. Wybór jest naprawdę szeroki, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Możemy również ustawić własne zdjęcie jako tarczę zegarka. Ciekawą opcją jest generowanie tarczy przez sztuczną inteligencję. Wystarczy podać krótką informację głosową na temat wyglądu tarczy, a A I stworzy gotowy projekt. Oczywiście tę samą funkcję znajdziemy też bezpośrednio na zegarku. Wśród nietypowych funkcji znajdziemy również czata G P T, a dokładniej jego chiński odpowiednik Ernie od firmy Baidu. Możemy prowadzić rozmowy zarówno z poziomu aplikacji, jak i zegarka. Jeśli odpowiedź A I jest dłuższa, zegarek wyświetli tylko jej skrót, a pełną wersję znajdziemy w aplikacji. Ciekawostką są też gry somatosensoryczne, które wykorzystują ruch nadgarstka do sterowania. Zamiast klikać na ekranie, wystarczy poruszać ręką, aby kontrolować postać czy wykonywać akcje w grze. To interesujący dodatek, który sprawi, że granie na zegarku jest bardziej interaktywne. Wśród gier znajdziemy także sportowe minigry, na przykład do spalania tłuszczu. Przydatną funkcją jest również Znajdź mój zegarek. Po jej uruchomieniu, jeśli zegarek znajduje się w zasięgu Bluetooth, zacznie głośno dzwonić, dopóki go nie znajdziemy. Wśród innych opcji i ustawień warto wspomnieć o szybkiej odpowiedzi S M S. Oprócz kilku wbudowanych szablonów możemy dodać również własne wiadomości. To oczywiście nie wszystkie funkcje, ale skupiłem się na tych, które wyróżniają ten smartwatch na tle innych modeli. Ostatnia zakładka w aplikacji to ustawienia profilu użytkownika. Tutaj możemy wprowadzać między innymi wiek, wzrost, wagę oraz dostosować jeszcze więcej opcji związanych z personalizacją zegarka.
Poruszanie się po opcjach zegarka działa bardzo intuicyjnie, tak jak w większości tego typu urządzeń. Przesuwając palcem po ekranie przechodzimy do różnych funkcji. Z lewej strony mamy dostęp do powiadomień. Przesuwając od góry otwieramy szybkie ustawienia, gdzie możemy przypisać najczęściej używane opcje. Natomiast dolne menu pozwala nam na dostosowanie kilku wybranych funkcji i ustawienie ich w dogodnej kolejności. Pełne menu zegarka znajdziemy po prawej stronie. Możemy do niego przejść również za pomocą pokrętła. A co tam znajdziemy? Całkiem sporo. Możemy odbierać i wykonywać połączenia telefoniczne bezpośrednio z zegarka, w tym połączenia alarmowe. Sprawdzimy tutaj swoją aktywność fizyczną, zarówno dzienną, jak i tygodniową. Wybierzemy tryb sportowy, a jest ich ponad sto. W tym kilka, które obsługują śledzenie tras dzięki wbudowanemu G P S-owi. Po zakończonym treningu możemy sprawdzić zapisaną trasę na zegarku i zobaczyć ją na mapie w aplikacji. Muszę dodać, że wewnątrz budynku G P S może mieć problemy ze złapaniem sygnału, ale na otwartym terenie działa świetnie. Jest tutaj też historia treningów, także tych, w których korzystaliśmy z G P S-a. Znajdziemy tu standardowe pomiary jak tętno, jakość snu, poziom tlenu we krwi czy poziom stresu. Do każdej z tych funkcji można dostosować ustawienia. Możemy sterować muzyką z telefonu lub słuchawek, a nawet odtwarzać ją poprzez wbudowany głośnik zegarka. Wystarczy włączyć funkcję głośno mówiącą. Do dyspozycji mamy asystenta głosowego. Jest też prognoza pogody na najbliższe godziny i na cały tydzień. Zegarek ma również kompas, wysokościomierz i barometr z opcją kalibracji, czyli ustawienia znanej wysokości jako punktu odniesienia. Funkcja ćwiczeń oddechowych, możliwość sprawdzenia aktualnej godziny w różnych miastach na świecie, powiadomienia z telefonu. Nie zabrakło też podstawowych funkcji jak stoper, alarm i minutnik. Znajdziemy tu również kalkulator. Możemy wyzwolić migawkę aparatu w telefonie jednym dotknięciem ekranu zegarka. Zegarek ma też całkiem jasną latarkę. Ekran po prostu świeci na biało. Jest opcja Znajdź mój telefon. Jeśli telefon jest w zasięgu Bluetooth, zacznie dzwonić, dopóki nie wyłączymy tej funkcji. Śledzenie cyklu menstruacyjnego, możliwość generowania tarcz zegarka przez Erniego i czat z nim, obsługa płatności Alipay.
W ustawieniach znajdziemy jeszcze kilka przydatnych funkcji. Możemy włączyć tryb ekran stale włączony, Always on Display. W tym trybie wyświetlane są podstawowe informacje, jak godzina i data w przyciemnionej, energooszczędnej wersji. Możemy dostosować wygląd tej tarczy oraz ustawić godziny działania tej funkcji, na przykład żeby ekran nie świecił w nocy. Ustawienia jasności ekranu oraz sposobu jego wybudzania. Do wyboru mamy przekręcenie nadgarstka lub dotknięcie ekranu. Możliwość dostosowania dźwięków, wyglądu menu oraz ustawienia hasła blokady ekranu sześciocyfrowym kodem. Możemy ręcznie ustawić czas i datę, a także włączyć tryb nie przeszkadzać. Funkcja automatycznego rozpoznawania aktywności. Zegarek sam wykryje na przykład bieganie, chodzenie czy jazdę na rowerze i uruchamia odpowiedni tryb sportowy. Po zakończeniu aktywności zegarek go automatycznie wyłączy. Możliwość przypisania jednej funkcji do dolnego przycisku, aby mieć do niej szybki dostęp. Fajna opcja wyłączania ekranu przez zakrycie go ręką. To już większość funkcji, jakie oferuje ten zegarek. Starałem się skupić na tych, które wyróżniają go na tle konkurencji, pomijając te oczywiste. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Jeszcze kilka słów o wytrzymałości i baterii. Zegarek jest oczywiście wodoodporny, można z nim nie tylko brać prysznic, ale też pływać i nurkować do pięćdziesięciu metrów. Bateria przy włączonym Bluetooth i funkcji Always on Display w moich testach wytrzymała od sześciu do siedmiu dni, co jest naprawdę niezłym wynikiem. Jeśli chodzi o G P S, działa bardzo dobrze, choć jak wspomniałem, wewnątrz budynku zdarzały się problemy ze złapaniem sygnału. Jak widzicie, zegarek oferuje naprawdę sporo funkcji i w tym przedziale cenowym jest to jedna z lepszych opcji na rynku. Już wkrótce przetestuję kolejny smartwatch w podobnym segmencie cenowym. Będzie to Kospet T trzy Ultra, więc jeśli jesteście ciekawi, jak wypadnie w porównaniu, koniecznie śledźcie kanał. To już wszystko w tej recenzji. Jeśli macie pytania, śmiało piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. A jeśli chcecie zobaczyć test Kospet T trzy Ultra, który ma podobne funkcje i cenę, to subskrybujcie kanał. Materiał pojawi się już wkrótce. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym teście.